Szanowni Państwo, w Brukseli pojawiło się w ostatnim czasie kilka interesujących projektów, które doskonale ilustrują sekciarską mentalność unijnych urzędników i decydentów. Po pierwsze więc, Komisja Europejska zamierza zająć się regulacją produkcji świec i zniczy. To dla przykładu. Tak teraz świeczki i znicze, które Państwo znacie z różnych, w różnych formach, kształtach i kolorach, będą standaryzowane. Komisja wymyśliła kilka problemów, które teraz zamierza bohatersko rozwiązać. Po kilku tysiącach lat użytkowania świeczek dowiemy się w końcu, jak je można produkować, poprawnie używać i przechowywać, pod jakim kątem można je stawiać i jaka jest dopuszczalna wysokość płomienia. Celem tej dyrektywy jest wyeliminowanie pożarów w Europie. Nie zdziwiłbym się, gdyby w kolejce czekała dyrektywa o użyciu długopisu, papieru toaletowego oraz w jaki sposób można oddychać. Drugą inicjatywą jest dyrektywa zmierzająca do ograniczenia dostępu do broni dla porządnych obywateli naszego kontynentu. Podkreślam, porządnych, bo wszelkiej maści terroryści i zbrodniarze oczywiście mają w nosie dyrektywy i w broń są doskonale zaopatrzeni. W tej sprawie dostaję bardzo wiele maili i w ramach grupy E F D D będę pracował nad nieuchwaleniem tej dyrektywy. W czasie, gdy do Europy dostają się kolejne fale imigrantów, gdy terroryści zabijają setki ludzi, gdy wzrasta plaga gwałtów, Komisja Europejska jako remedium proponuje całkowite rozbrojenie narodów Europy. Dodatkowo Unia wpadła na pomysł, by uruchomić mechanizm składania skarg przez imigrantów na urzędników Frontexu z tytułu naruszania praw człowieka. To oznacza całkowity paraliż tej organizacji powołanej do ochrony zewnętrznych granic Unii. Jeśli do tego dodamy fakt, że według pewnej niemieckiej gazety największym zagrożeniem nie jest bynajmniej państwo islamskie, ale sojusz polsko-węgierski, to mamy już pełen obraz oparów absurdu, w jakich znajduje się Unia. Stare polskie przysłowie mówi, że jak Pan Bóg chce kogoś ukarać, to zabiera mu rozum. Sądząc po tym, w jaki sposób działa Unia, czym się zajmuje, a czym się nie zajmuje, to chyba czas kary już nadchodzi.